Cmentarz Bródnowski bądź Brudzieński. Szczególne miejsce na mapie. To miejsce jest poświęcone tym wszystkim, których mordowali N K W dziści z ubecją, z tymi szneptami czy z innymi, o których się teraz coraz więcej mówi. A to jest ich taki grób symboliczny, ponieważ oni byli chowani przede wszystkim gdzieś wrzucani do jakichś dołów śmierci. Tu i w tym i w wielu innych miejscach na tym cmentarzu spoczywają skrycie pogrzebani żołnierze podziemnych organizacji walczących o suwerenność i niepodległość Rzeczypospolitej, rozstrzelanych i zamęczonych w latach czterdzieści cztery pięćdziesiąt sześć. Cześć ich pamięci przez właśnie zbrodniarzy, właśnie na Strzeleckiej i innych tego typu ulicach, gdzie były katownie bezpieki. Tu się jeszcze nic nie zmieniło, ale spróbuję przeczytać.